Witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Was na filmik ze mną, jak mi tutaj mijają dni, a przede wszystkim zapraszam Was na kawę ze mną w moim ulubionym kubeczku, który jest ze mną zawsze. Dzisiaj rano padało, była bardzo brzydka pogoda, teraz trochę wychodzi słońce. W tej chwili jest popołudnie, ja mam przerwę, dlatego mam też czas na nagrywanie filmiku dla Was. Słoneczko pokazuje się i w słońcu robi się troszkę cieplej. Lubię rano wcześniej wstać, i mieć taki czas dla siebie przed przygotowaniem śniadania dla seniora, przygotowaniem kuchni. Lubię mieć czas dla siebie, dlatego też wstaję, budzę się o różnych porach, ale tak wstaję i zaczynam dzień około 7, 7:15. Wtedy mam taki czas dla siebie, przeważnie biorę prysznic, myję włosy co drugi dzień. Gimnastyka też musi być. Dobrze się czuję, jeżeli chociaż 15 minut zrobię takiej lekkiej gimnastyki. Czasami robię tylko 10 minut, ale niech ona jest. Naprawdę wtedy czuję się dużo, dużo lepiej, kiedy kości i mięśnie są takie rozruszane. Zapraszam Was. Pielęgnację twarzy zaczynam od nałożenia serum z witaminą C. Serum, które kupuję w Rossmannie firmy No. Jest to konsystencja oleista o pomarańczowym zabarwieniu. Serum jest świetne, jest to moje chyba czwarte czy piąte opakowanie. Polecam, jeżeli ktoś lubi substancję oleistą na swojej twarzy. Ja lubię. Następnie nakładam krem. Krem Vichy Neovadiol. Tutaj mamy krem na noc, ale mam też krem na dzień, który ma SPF 50. Najbardziej jednak pasuje mi ten krem na noc. A do twarzy oczywiście używam moich ręczniczków. Mam tutaj dwa czyściutkie, a w sumie mam tutaj 6. I balsam do ciała. Tym razem mam taki balsam Linola.
Mleczko do ciała lekkie. I biorę się za balsamowanie ciała. Zawsze po każdej kąpieli musi być balsam, ponieważ ta woda tak wysusza, płyny wysuszają, woda wysusza, więc jednak balsam dla mnie musi być. I do stóp, i do całego ciała. Były pytania, co używam do mycia włosów, jak dbam o swoje włosy, więc w tej chwili mam takie szampony. Szampon, właściwie szampony, szampon John Frieda do włosów blond i odżywka też z tej serii do włosów blond, czyli rozjaśniające trochę włosy, dlatego że ja farbuję farbą, która przyciemnia tutaj, bo chcę, żeby włosy były od nasady ciemniejsze i wtedy one są naprawdę bardzo ciemne, a jak używam te szampony, to włosy są jaśniejsze. To są takie szampony, które moje włosy rozjaśniają i są bardzo dobre, tylko niestety szczypią w oczy. Takie szampony. Później po umyciu mam taką odżywkę, która ułatwia Schwarzkopfa, która ułatwia rozczesywanie włosów, właściwie taka resztka tej odżywki i po prostu spryskuję i to ułatwia mi rozczesywanie. I biorę się za moje włosy teraz, za suszenie i układanie. Włosy myję co drugi dzień. Lubię świeże włosy i staram się myć co drugi dzień, bardzo rzadko co trzeci dzień. Włosy dla mnie muszą być zawsze świeżutkie. I kilka dni później maluję się na spotkanie z Wami. Konturówka. Konturówka Chanel. Ktoś mnie pytał, jaki numer. Podaję numer 172. Czy wybrałabym drugi raz? Nie wiem, chyba bym wybrała inny numerek. I wypełniam usta pomadką Artdeco. Super jest ta pomadka. Mięciutka. I brwi.
Włosy mam świeżo malowane. Malowałam farbą taki kolor. Pokażę Wam, jaką farbą malowałam tym razem włosy, troszeczkę inną, nie siódemką, tylko wybrałam sobie złoty blond. Włosy malowałam farbą numer 931.
Czy farbowałam?
L'Oreal 931. I wyszły bardzo ładny kolor, bardzo ładny. Zobaczcie tutaj, bo tutaj to jakoś jest inny. Ale ja je malowałam wczoraj, więc one dzisiaj nie wyglądają tak już ładnie jak świeże, jak są świeżo umyte.
Farbowałam.
Ale widzę, że nie dałam rady i po prostu mam tutaj niedomalowane. Nie dałam rady tak ładnie pomalować równiutko. No trudno. I panorama, oczy mam właśnie pomalowane. Widziałam jedna z makijażystek malowała sobie i 3 razy. No można, ale bez przesady. I tak są ładne, długie. Koniec tego samozachwytów. Koniec samozachwytów. I wychodzimy z łazienki. A, jeszcze coś chciałam pokazać. I zakładam nowy naszyjnik. Valentino, też kupiony na Vinted. Oczywiście zostałam skrytykowana, że na Vinted się nie kupuje, bo są różne przekręty, bo to są same podróby, nie ma oryginałów, więc nieprawda. Są oryginały i nie wszyscy oszukują. Nie można wszystkich ludzi wrzucać do jednego worka. No, teraz mogę się wybrać na spotkanie z wami. Przygotowuję kawę na nasze spotkanie. Ach, nie widać nic. Kawa się robi, a ja idę na chwilę do mojego seniora.
Tutaj robię ulubioną kolację seniora. Racuchy z jabłkami.
A dzisiaj będą racuchy jabłkowe. Jedno jabłko drobno pokrojone, drobniutko, jogurt grecki i mieszam.
Łyżka mąki i troszeczkę sody.
I woda z cytryną. Talerz wykładam ręcznikiem papierowym, aby odsączyć tłuszcz.
Placuszki gotowe na kolację.
A na obiad była zupa pomidorowa z makaronem i śmietaną zrobioną na rosole. Bazą do zupy był rosół, nie śmietana z rosołu.
Moja koleżanka Eliza czasami tutaj mnie odwiedza, wstępuje na kawę. Niedaleko tu pracuje, więc jeżeli jest samochodem czy rowerem, podjeżdża i albo idziemy sobie na wspólny spacer, albo trochę posiedzimy i poplotkujemy. Eliza właśnie przyjechała tutaj do mnie i spotykamy się dzisiaj na kawce. Proszę, jaką ma piękną sukienkę kolorową i swój ulubiony rower czarny. Gazelę.
Gazele.
Gazelę. To co, idziemy na tą kawę?
Idziemy na kawę.
Zobaczcie, co się dzieje w Düsseldorfie. Nagle przyszła jesień. Spaceruję tutaj wzdłuż Renu i podziwiam złotą jesień w Düsseldorfie. Coś za szybko. A moja stylizacja, widać z tyłu wózek zakupowy, zielona sukienka z Zary i biała bluzka bawełniana.
W tej pracy z seniorem najważniejszy jest spokój, ponieważ my tutaj jesteśmy 24 godziny na dobę. Tu jesteśmy zamknięci z tymi starszymi ludźmi. Naprawdę musimy liczyć się z czasem, kiedy możemy wyjść, kiedy możemy tego seniora opuścić. Najlepiej, jeżeli ktoś wtedy jest z rodziny albo jesteśmy pewne, że nic się nie wydarzy. Więc jest to bardzo, bardzo odpowiedzialna praca dla każdej z nas, dla każdej opiekunki. Jeżeli komuś się wydaje, że jest tak lekko. Najlepiej jak nie ma stresu, najlepiej jak się nic nie dzieje. Jeżeli się ktoś pyta, co u ciebie słychać w pracy, ja mówię, że jest spokój. I to jest najważniejsze, jest spokój. Nic się nie dzieje, nie ma żadnych wezwań lekarzy, wezwań karetek pogotowia czy przejazdów do szpitali. Jeżeli jest taki spokój, względny spokój, to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to dla nas, ale też i dla naszego seniora czy seniorki. Jeżeli nie stresują się, są spokojni, zadowoleni, a przede wszystkim ostatnio senior powiedział mi, że ma do mnie całkowitą warunku, ma do mnie takie całkowite zaufanie we wszystkim, co ja robię. Bardzo mi się to spodobało, <laughs> nie wiem. No bardzo to było miłe z jego strony. Dostałam komentarz od jednej z Was, oprócz oczywiście cudownych komentarzy. Jeden komentarz był taki, że po prostu Polki, które pracują w Niemczech, nie mają godności, że nie powinny pomagać Niemcom, zajmować się starymi Niemcami, że w ogóle kupowanie na Vinted jest beznadziejne, dlatego że kupuje się przede wszystkim tam różne podróby. Oczywiście ja wiem, że na Vinted są rzeczy nieciekawe, mogą być też podróby. Ja się z tym zgadzam. I ktoś mi nawet sugerował, że moja apaszka Chanel to jest też podróba. Nie, to nie jest podróba, jest oryginalna. Nawet rozmawiałam z babeczką w sklepie tutaj w second handzie. Powiedziała mi, że 100% oryginalna, piękna apaszka i właściwie jest to takie małe dzieło sztuki, o które powinnam dbać. A ja sobie tą apaszkę kupiłam po to, żeby ją nosić. A tutaj trzeba ją oszczędzać, nie można jej perfumować, trzeba ją dawać do czyszczenia, jeżeli się chce ją wyprać. Trzeba nie przykładać jej do twarzy, kiedy jest makijaż, żeby makijaż jej nie pobrudził, więc takie troszkę uważanie. Ale ja będę, po prostu ta apaszka ma służyć mnie, a nie ja mam służyć tej <laughs> apaszce. Zobaczymy, oczywiście będę się starała ją szanować i dbać, żeby jak najdłużej mi służyła. Mam te chustki Hermes i jakoś nic się z nimi nie dzieje.
Jedna z Was powiedziała w komentarzu, że mam bardzo brzydkie włosy, brzydkie, takie cienkie. Coś się z tymi włosami dzieje, że mimo, że biorę jakieś tam tabletki, to te włosy nie wyglądają za dobrze. Ja wiem, że tak w tych filmikach ostatnich było, że te włosy nie wyglądały za dobrze, ale to było spowodowane hormonami, moimi hormonami, ponieważ od prawie przez 3 tygodnie nie brałam tabletek, moich tabletek hormonalnych, które biorę od kilku lat, jedną tabletkę, która reguluje moje zmiany hormonalne w organizmie i po tej tabletce mój organizm czuje się dobrze. Brak tych tabletek spowodował skoki temperatury. Raz robiło mi się bardzo, bardzo gorąco, raz bardzo, bardzo zimno, takie typowe dla menopauzy. Po prostu nagle dostawałam takie uderzenie gorąca, ale takie naprawdę uderzenie gorąca. Robiło mi się w środku bardzo, bardzo gorąco. Włosy robiły się momentalnie mokre, mokrusieńkie, jakby właśnie z tego uderzenia gorąca. Czułam się bardzo, bardzo źle, bardzo słabo, taka zmęczona przez właśnie niedobór tych tabletek. Od kilku dni mam już te tabletki, udało się je w końcu załatwić. Ja też próbowałam wcześniej tutaj załatwić sobie te tabletki u lekarza. Udało się i mam już te tabletki, od kilku dni biorę, więc to już widzę, zaczyna się regulować to uderzenie zimna i gorąca. Jest to takie typowe dla menopauzy, a ja nie chcę tej menopauzy, więc dlatego biorę tabletki, żeby jednak te estrogeny miały taką wyższą wartość niż wtedy, kiedy kobieta starzejąca się nie ma już tych estrogenów i po prostu szybko, szybko zaczyna się jej organizm starzeć. Takie jest moje zdanie, a oczywiście każda z Was ma na pewno swoje zdanie na temat menopauzy, na temat co robić najlepiej. Ja mam swoje tabletki od wielu, wielu lat. Kiedyś miałam inne, w Niemczech zmieniła mi lekarka na inne. Czy są dobre? Wydaje mi się, że dla mnie są dobre. Nie będę mówiła, jak się nazywają, bo każdy oczywiście musi iść do lekarza, lekarka musi przepisać dla danego organizmu, dla danej osoby takie i takie tabletki, bo są oczywiście różnorodne i zawartość tych estrogenów, tych hormonów w tych tabletkach jest też różna, dlatego trzeba je dopasować do danego organizmu, do danego ciała kobiety, do wyników, chociaż mi nikt nie robił wyników, ale działają dobrze. I one są tylko i wyłącznie na receptę. Ciekawa jestem, jak wy sobie radzicie z menopauzą.
Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że macie czas, żeby oglądać te filmiki. Jeszcze raz za to, że jesteście, za Wasze komentarze. Oczywiście bardzo, bardzo dużo dobrej energii mają te komentarze pozytywne. Lubię też te dyskusje między Wami, a przede wszystkim, jeżeli jest komentarz nawet nieprzychylny, nawet jakiś negatywny, ale nie obrażający nikogo, tylko wyrażający własne zdanie, własną opinię, to ja szanuję taki komentarz i go nie usuwam z filmików. Jeżeli kogoś obraża, jeżeli jest ktoś wyśmiewany, na przykład ja, czy no przeważnie ja, więc wtedy taki komentarz zostaje usuwany, bo ktoś tam mówił, a gdzie są te komentarze? No po prostu są <laughs> usunięte. Jest tam dużo dobrej energii w tych waszych komentarzach, więc komentarze ze złą energią są po prostu usuwane. Dziękuję Wam jeszcze raz i jeżeli mi się uda, to zapraszam na następny filmik. Pa, pa!
Mój senior został z rodziną, a ja wybrałam się na samotny spacer nad Renem. Jest dosyć chłodno, więc ubrałam żakiet z długim rękawem, wygodne buty i pół godziny spaceru.